Cześć, Lociak z tej strony, witam bardzo serdecznie w dziesiątym odcinku z Unreal Tournament dziewięćdziesiąty dziewiąty rok! Tak, słuchajcie, jest sobota wieczór, <laughs> nie uwierzycie, co zrobiłam, ale wygoniłam e, męża z domu, z domu, <laughs> z mieszkania do sąsiadów na browara, żebym miała wolne mieszkanie, żebym zdążyła to nagrać. <laughs> Także spoko, doceńcie to naprawdę. E, mamy już włączone Assault. Um, tak, moje ulubione Assault, ale na razie nie możemy tutaj wejść, musimy skończyć Capture the Flag niestety. Bo tak sobie stwierdziłam, że na, na samym początku, że najpierw kończymy, później przechodzimy dalej. Wezmę sobie tylko łyka herbatki. Ale zasiorbałam. Dobra. Jace, Luthor, Mariana, Borys i Kyla, czyli to będzie rzeźnia. Rolf, Arkon, Bruce, Kregor, Manuel i Slane. Wszyscy wyglądają tak samo, tylko mają inną twarz, tylko ten jest trochę starszy. Ten jeden, właśnie ten. Dobra, tej mapy, yy, za wysoko mikrofon, Ten, tej mapy w ogóle nie kojarzę. Tak jak mówiłam, yy, Capture the Flag lubię, ale niekoniecznie. Także tej mapy na przykład w ogóle nie kojarzę. Yy, najlep- najbardziej Assaulta lubię i, i tę mapę najbardziej yy, pamiętam z dziecięcych lat. Dobra, tutaj jest to. Ej, nie mówcie, że... Okej. Ej, dziwna ta mapa. Mhm. Czyli trzeba wyjść na podwórko. Przy... O Jezu, jakie to wielkie. Ło matko. No dobra. Przejdziemy tutaj. Obojętnie, którą drogą pójdziemy. Przejść na górę. O matko. Taki... Ja. Oh shit. Wiecie co? Żebyśmy my wygrali chociaż... Yy, chociaż to jedno, nie? No dobra, no to co, zaczynamy? Zaczynajmy tę rzeźnię. Dobra, wezmę sobie żyćko. Ja już lecę od razu na assault, znaczy na atak. Piąteczkę sobie też weźmiemy. A, dobra, bo tu jest flaga, czyli nie w stronę idę. Aha, świetnie. No to już czuję, że będzie dobrze. Będzie dobrze. Nie będzie dobrze. Mhm. Dobra, żyjemy. Nie wiem, czy nie powinnam po prostu przy... jakoś tego inaczej zacząć rozgrywać. Dobra. Aha, słyszę go.
Dobra. I teraz po prostu stąd uciekamy. <laughs> Tak. Uciekaj z miejsca, którego nie znasz. Mhm. Biegnijmy, biegnijmy. Nie no, ekstra. Mhm. Dobra, troszeczkę musimy, <laughs> widzę, poudawać, że uciekamy. O Jezu, ale mi serce bije. O słodki Jezu. <laughs> Dobrze. Zamknij się tam. Trochę więcej życia. Tak, na wszelki wypadek. Dobra, i lecimy, lecimy, lecimy. Mamy to. Teraz muszę odbudować życie przede wszystkim.
I just slaughtered that guy.
I podejrzewam, że oni są gdzieś tutaj blisko. No właśnie.
Man down. I'm sorry, did I blow your head apart?
Trzeba się ich najpierw pozbyć z bazy. Dobra, spokojnie, spokojnie, moi drodzy, jakoś damy radę. Przejdziemy może tędy. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. Aha, szkoda, że nie mam snajperki, wiecie? Zdjęłabym ich tak po prostu, ale nie, po co? Po co snajpić?
Man down.
<laughs> That was cool.
I've got the flag.
Mhm. Dobra, oni nie są teraz na mnie sfokusowani w ogóle. Tak jakby w ogóle się mną nie interesują.
I'm on your team, idiot.
Dobrze, stój tam. Powinni sobie... Teoretycznie powinni sobie tam poradzić. Jeżeli coś... Jeżeli im się nie uda, to ja po prostu zabiorę tę flagę stąd, jak tylko ona wróci. Tylko fajnie by było gdzieś się, wiecie co, schować. Na przykład...
I need some backup. I need some backup.
Na przykład tutaj. Tak, żeby mnie nie widzieli. I co, czekamy na rozwój wydarzeń. Wiem, że to jest takie trochę kampienie, ale hello, to jest strzelanka, musimy sobie jakoś radzić. Dobra, mamy to.
I teraz lecimy. <laughs> Wszyscy są tam, więc na razie mam, powin-, powinnam przynajmniej mieć drogę wolną. Okej. No i mamy to. Prawie. Pod warunkiem, że mi nikt nie ustrzeli po drodze. Ale spokojnie. Jak przejdziemy i zaczniemy iść korytarzami, to już będzie dobrze. Będzie dobrze. Ale to było genialne, nie? Fajnie, że udało się e, tym dupkom z mojej drużyny donieść tę flagę. Naprawdę super. No normalnie zaczynam doceniać boty w tej grze, nie? Dobra, jeszcze kawałeczek. I
Congratulations, you are the winner.
mamy to. Okej, i została nam ostatnia mapka. <sighs> Nadal trzy. Kyla, Borys, Mariana, Luthor, Jace przeciwko... O, fucking machen! Te twarze mi się źle kojarzą, to będzie tragedia. <laughs> Entropy, Anthrax, Skerrilax, Pharaoh, B. Bital chyba i Reaper. Reaper. Dobrze. Zapoznajmy się z mapą. V trzy trzy jeden. Okej. Teraz tak, muszka. Gdzie ja jestem? Muszka na ekranie znowu, dobra. Tej mapy wiecie co, zupełnie nie kojarzę, autentycznie. Nigdy nie doszłam do tej mapy, ok? Zawsze ją pomijałam sobie. Więc dochodzimy tutaj, przechodzimy na drugą stronę. I u nich tutaj po prostu na wprost. Dobra, jeżeli u nich na wprost dołem, to czy u nas też tak dołem po prostu? Muszę, muszę to sprawdzić, bo tak, czyli to są po prostu lustrzane odbicia. Świetnie. No to moi drodzy, mm, witamy w rzeźni. Cyk.
I'm under heavy attack.
Dopiero się zrodziłaś, gdzie jesteś po Thunderheavy, tak jak dopiero się zrodziłaś. Aha, z czwórką to ja sobie będę mogła chyba. Wiecie co, podejrzewam, że to będzie pierwsza mapa, w którą po prostu przegramy. I to tak yy, naprawdę. Dobrze.
Incoming.
Teraz się sfokusują na mnie. I to tak yy, bardzo się sfokusują.
Tak po prostu się sfokusują na mnie. Niech mi ktoś pomoże.
Sit down.
O Jezu, gdzie oni wszyscy są? Okej, ktoś mnie strzela chyba z wiatrówki.
Burn, baby.
<laughs> Ale mi serce bije. Jakbyście mieli tutaj taki mój ciśnieniomierz teraz czy coś, to byście wiedzieli, że jest naprawdę wesoło. Dobra, więcej życia. Lecimy, lecimy, lecimy. Dawać, dawać!
You suck.
Dawać, dawać. Pierwsza flaga była łatwa. Mhm. Dobra, nie żyjesz. Z drugą już nie będzie tak łatwo.
I need, I need under heavy attack.
Borys ma flagę. Niedobrze. Niedobrze, bo nie wiem, gdzie jest. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest, okej? <gasps> Ty, jak mnie strzelił, skubaniec. Dobra, ja po prostu uciekam. Może się uda. szesnaście H P. Może się uda, może nie, ale... Gdyby chociaż ta flaga była po naszej stronie. Słodki Jezu. Oni mnie na pewno wszyscy gonią teraz. O Jezu. <laughs> Nie myślałam, naprawdę nie myślałam, że ta gra będzie wywołać we mnie takie emocje. Dobra, potrzebuję teraz więcej życia. trzydzieści, pięćdziesiąt trzy. Nie wiem, czym się boty przypadkiem nie poklinowały, wiecie? Bo to takie dziwne, że oni w ogóle nie atakują. No właśnie. Dobra, zaczęli atakować. Widziałam jeden szedł. To na górę niedobrze. Red flag masz, tak? Dobrze, no to poczekamy na ciebie. Albo inaczej.
Enemy flag carrier here. Incoming. Let's rock!
Jak dropnąłeś? Mhm, tak myślałam, dobrze.
Enemy flag carriers here.
Nie mam broni. I nie wiem, gdzie iść. Dobra, pójdziemy tutaj. Gdzieś zawsze dojdziemy. Dobra, wiem, gdzie jestem. Znaczy... Pff. Dobra, wiem, gdzie jestem. Dobra, idziemy po ostatnią flagę i koniec, bo przecież come on.
I need some backup.
Ile się będziemy pierniczyć.
Good team.
Dobra. <gasps> Boże. Dobra, ja ją biorę. A, mam ją. <laughs> Okej. Przecież krzyczałam, że biorę, no to w czym problem?
Heavy attack.
Nie, myślałam, że tamta zabrała. Jeszcze kawałeczek i...
Congratulations, you are the winner.
Aleluja, poszło lepiej niż w tamtym odcinku, więc zobaczmy, ile mamy zwycięstw. Mm. Łyk herbaty mi się należy z miodem, słuchajcie. O Jezu. Dobrze, dawać szybciej. Nagrywa mi się dźwięk? Dobra, <laughs> nagrywa. No. Teraz będą moje ulubione osolciki. No, dawać mi tutaj. Jupi! Dobra, escape. Assault. Assault. Na czym polega assault? To jest bardzo proste. Mamy, mamy do wykonania sekwencję y, misji kolejnych do zrobienia y, i musimy po prostu zrobić tę sekwencję, tak najprościej. Czyli na przykład tak jak w Create'cie, musimy wejść do środka, coś zniszczyć, potem coś zniszczyć, coś zniszczyć, coś zniszczyć, tak żeby w tym wypadku e, otworzyć tamę. I mamy na to pewien czas, na przykład, nie wiem, dziesięć minut, tak? Jeżeli wyrobimy się w, załóżmy, pięć minut, to przeciwnik ma dokładnie tyle samo czasu na zrobienie tego samego. Jeżeli on tego nie zrobi w tym czasie, to my wygrywamy. Jeżeli zrobi to w czasie krótszym niż my zrobiliśmy to, kiedy oni byli ofensywą, no to oni zdobywają punkt, tak? Czyli wtedy po prostu nie, nie wygrywamy misji. No i na tym to mniej więcej polega. Mamy do... Mamy pokazane te obiekty, które musimy zniszczyć. Czyli tak, najpierw jest to... Mm, nie wiem, to jest coś z ciśnieniomierzem, tutaj z tą taką dziwną alalawą. I później musimy po prostu przycisk wcisnąć, żeby wystrzelić rakietę w... Jak to się nazywa? No, w to takie, takie, taką zaporę wodną. Okej. Kyla, Borys, Mariana. Przeciwko Chris, Kragort, Freys, Malakaj. Dobrze. Budzimy się gdzieś tutaj w naszej bazie. Tam jest nasza baza, to cała jest nasza baza, to jest nasz obiekt. Wchodzimy do środka. Przechodzimy tutaj, oni się respią, to jest ich miejsce do respienia. Niszczymy to. Tak, niszczymy to. Idziemy później na górę, tylko nie pamiętam, które... Od razu sobie przypomnę, na przykład te... Tak, i jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. Tak, jeszcze wyżej. Aż tutaj i ten przycisk wciskamy. Ta armatka celuje się w tamtą tamę.
Assault the base.
I wygrywamy. O, świetnie, zrespiłam się.
Red leader.
Plus dwie gdzie. Jest jeszcze jedno wejście podwodne, ale może bym nie chciała tak po prostu yy, bez niczego, nie? Weźmy sobie jakąś może broń. O, mag- magnumka. Yy, minigun będzie spoko. Dobrze, jak oni sobie tutaj walczą, to my sobie po prostu wpłyniemy pod wodą.
Tag, you're it.
A, i tutaj na dole jest licznik czasu. Mamy pięć minut trzydzieści sekund na, do tego, żeby to zrobić.
Toasted.
No i tutaj jest głośno. Ok, tu jest głośno.
Got 'em.
Ajajaj. Właśnie nie wiem, który... O... Czy ten jeden obiekt został stracony już?
Five minutes remaining.
Czy mi się wydawało? Bo ja nie wiem, nie zrozumiałam tego, co tam napisali. Znaczy nie, nie zdążyłam przeczytać do końca i... Dobra, idziemy za nim, zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, kieruję się na górę, czyli to pierwsze jest zrobione. Albo i nie. Dobra, teraz jest rozwalone. I teraz trzeba iść na górę. No. Dobra, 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 dobra. I cyk. Wykonana misja, wykonana misja. Cik, cak, cok. Dobrze. Znaczy z tym czasem to nie jestem pewna, bo pamiętam z tych nowszych wersji, że oni będą mieli tyle czasu, co my. No dobrze. Dobra, bo tutaj nie ma czasu. To tak walnięcie nie ma czasu. Najlepiej gdzieś tutaj sobie stanąć. O, świetnie. Bo jeżeli przyjdą z drugiej strony pod wodą, to oni wyjdą stąd, więc możemy po prostu stać i czekać.
I'm in position.
A, dobrze, oni mają tyle czasu, ile nam się stegowało. Dobra, czyli mamy tylko minutkę na to.
Incoming. I'm on your... Yeehaw!
W minutkę musimy to obronić.
I'm in position.
Dobrze, cieszę się, że jesteście na pozycjach. Dobra, idą tędy, bo słychać działko. Aha.
Tak. Dobra, magnumkę poproszę. sto dwadzieścia, czterdzieści sekund do końca. Podejrzewam, że teraz pójdą dołem. A jednak nie, patrzcie, debili. Dobra. Giń. Tutaj nie idą tędy, nie. Okej. Czyściutko. <gasps> Dobra, nie żyjesz. O, o. Spokojnie. Nine, eight, seven, six, five, four, three, one.
Congratulations, you are the winner.
No i wygraliśmy. Pierwsza nasza. Dobra, high speed. <gasps> Uuu. Okej, czyli to sama misja. Mamy y, kilka rzeczy do zrobienia. Z tym, że tym razem jesteśmy na, na pociągu. Okej, i najpierw musimy przejąć y, kontrolny cabin access, a potem wejść do e, kokpitu, czyli najpierw gdzieś w połowie musimy zdobyć pierwszy punkt kontrolny, e, dojście do kabiny tej, do której, do tej kabiny, a później wejść do kabiny i odczepić e, te zdylnie tam, no, no te tylnie, jak to się nazywa tu z tyłu za pociągiem, no, nie pamiętam. Kyla, Borys, Mariana. Ile mamy? dwadzieścia minutek, czyli to będzie ostatnie. Otelo, Azur, Ares i Malcolm. Dobrze. To też jest dosyć głośne i to jest dosyć długie, słuchajcie. Tutaj mamy pierwsze, drugie, nie mogę przyspieszyć. Trzecie, czwarte, piąte. I tam jest sam koniec. Tutaj musimy się wbić. Tutaj można się górą nawet wbić, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, tylko tutaj są armatki. I to jest tutaj. Albo i nie tutaj. Dobra, gdzieś jest. Whatever, wiecie co? Y... No. I z każdy, za każdym razem przejmujemy, jeżeli dobrze pamiętam, y, te wagony. Tutaj nie polecam wskakiwać, bo to... Dobrze.
O, o. Nie wiem, gdzie są moi, wiecie? To jest w ogóle coś fenomenalnego w tym momencie. Jestem sama na boju. Ale mamy już pierwsze przejęte. Dobrze. No, a Ares giń. Okej. O fuck. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Przejmujemy kolejne. A no właśnie. Gdzie ja się odrodziłam? Dlaczego tak daleko? Lol, ale beka.
Team, idiot. Sit down.
Dobra, tutaj trzeba przejść dołem. Tutaj trzeba przejść górą. O właśnie, siódemeczka. Znaczy ósemka. W tej grze to ósemka. Tutaj też trzeba przejść górą. <gasps> Nie żyję. Dobra. Ale w tym właśnie, w tym, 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 tym jest to, co musimy przejąć, nie? No właśnie tej mapy... No co wy robicie? W ogóle what the fuck? Dajcie mi ten e, flag canona. I lecimy, bo przecież szkoda czasu. Dobra, jeden. Dobra. Przejęte. No to jak mamy przejęte, to po prostu robimy dalej. Hmm. I teraz nie przepuścić ich do tego, co my zrobiliśmy, nie? No. Retro trzy minuty, trzy minuty, trzy sekundy.
Three minutes remaining.
Tak wiem. Nie z tej strony.
I'm in position.
Dobra, jest, ja może pójdę do przodu.
Poczekamy, oni tutaj przyjdą. Mówiłam? Au. Ale dwóch zabiłam. Ale dwóch zabiłam. A to już jest dobrze. Nie z tej strony. O, spadł, hehe. Czubek.
I'm in position.
Cieszę się, że jesteście na pozycji, idą. Aha, cztery mi zostały, świetnie. Oni w ogóle się jakoś dziwnie czają, nie?
Incoming.
No. Bo mnie dojedziesz. O dobra, coś lepszego. Minutka mi została, dobrze. Może więcej broni? To nic. Jest dobrze i tak. O, o. Przejęli to? Niedobrze. Niedobrze. Ale oni i tak się będą respić tutaj, więc... O fuck. No właśnie to się dzieje, jak wypadniemy, nie?
Tag, you're it.
O, dobrze. Nie widzę cię.
I'm sorry, but I saw your head
Dobra, sorki, sorki, sorki. Już. Opa! O, o. Przejęli nam drugie. No weźcie go zabij. Dobra. Nie wiem, po co oni tam idą, skoro...
Ten, nine, eight, seven, six.
Nie zdążą i tak. <laughs> Ja sobie mogę pochodzić tędy. One.
Congratulations, you are the winner.
Mariana się postarała. No dobra. Dobrze, już. Już. Dajcie mi skończyć. Bo chcę skończyć. No dobrze. E, to na dzisiaj będzie tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście gramy. Słyszymy się niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. I do następnego Assaulta. I narciapa.